RB spojrzał na siebie, swą wieczną wędrówkę i zajrzał w głąb siebie. Zmieniał maski, przedzierał się przez epoki, aż do współczesnej postaci. W ciele gryfa kroczył przez mapę Helwiga, jako Rubencagel podziemnymi przejściami przez mapę Hüttela. Wspierał się na swym kiju i szedł dalej, przemierzając kolejne mapy. Jego wizerunki zdobiły ściany jaskiń, począwszy od neolitu. Był czarownikiem odzianym w skórę jelenia, gigantem i herosem w górach olbrzymich. Z upierzonego i uskrzydlonego daimona z gór ryfejskich przeistaczał się w byt ponadczasowy. Wyszedłszy z jaskiń pradziejów, przebył daleką drogę. Od Rubenczala, gryfa z heraldycznymi znamionami zwierząt, po ducha gór, Karkonosza, brodatego wędrowca, który uderzając laską w ziemię, na swym szlaku niszczył lub wskrzeszał. Z rogatego demona, którego imienia nie wolno było wymawiać, przeistaczał się w uskrzydloną, wieloimienną Rubenczalę. Dotarł do wędrującej przez mity białej łani, która we współczesnej, wielowymiarowej postaci spajała wszystkie dotychczasowe wcielenia RB.
Gąski, gąski do domu.